Byliśmy niedawno w klubie satanistycznym w São Paulo.
Playing in some of the, like gothic clubs in Sao Paulo, clubs like Madame Satan, Bloody Coven Bar, places that were run by vampires.
Miejsce o nazwie Krwawy Bar, satanistyczny klimat. Takie miejsce w filmach prowadzone są przez wampirów.
In these clubs, we saw God's power come, and we saw people give their hearts to Jesus.
Ale i w tym miejscu widzieliśmy działanie Bożej mocy. Widzieliśmy ludzi oddających swe serce Jezusowi.
We were playing in clubs in Poland, and we saw the presence of Jesus come, and we saw people kneel.
Także w Polsce graliśmy w klubach, gdzie zwykle gra się ciężki metal i też tu byliśmy świadkami obecności Jezusa.
We were in Madness in Wrocław, and we saw 25 people kneel while people were mocking them and give their hearts to Jesus.
Widzieliśmy ludzi skłaniających swe kolana przed Nim. We Wrocławiu 25 osób na kolanach, powierzających swoje życie Jezusowi.
See, Jesus said, if you come to me, you have to be like a little child.
Widzisz, Jezus powiedział, jeśli przychodzicie do mnie, musicie być jak małe dzieci.
The only thing that keeps me from having a relationship with God is pride.
Jedyną rzeczą, jaka przeszkadza mi w relacji z Bogiem, jest duma.
Because when Jesus died, he took all the bad things I've done.
Bo kiedy Jezus umarł, zabrał wszystko, co złego uczyniłem i umieścił to na krzyżu.
He took all my hurt, all my pain, everything he took when he died for me.
On zabrał też cały mój ból, wszystkie moje zranienia. Teraz nie ma niczego, czego On by mi nie przebaczył i nie przezwyciężył.
So there's nothing that I've done that he can't forgive me for. And there's all that hurt, that emptiness that's inside of me, Jesus wants to heal.
I wszystko to Jezus chce uzdrowić. Powstrzymuje mnie jedynie duma, niechęć, by przyjść pod krzyż i ukorzyć się przed Nim.
The only thing that keeps me from it is pride. It's an unwillingness to come to the cross.
Jezus powiedział, musisz wziąć swój krzyż.
Jesus said you have to pick up your cross.
Muszę przyjść i powiedzieć, Jezu, potrzebuję Ciebie.
So I have to say, Jesus, I need you.
Nie mogę zmienić siebie samego, jestem pusty.
I can't change myself.
Potrzebuję Twego duchowego wsparcia. Potrzebuję, żebyś przyszedł do mojego życia.
I have this emptiness, this spiritual need, and I need you to come into my life.
Nie jesteśmy stworzeni tylko po to, by być jak bezrozumne zwierzęta.
We weren't made to just be animals.
Każdy człowiek powinien mieć tego świadomość.
You know, everyone has a sense of this.
Nie zaistnieliśmy tylko po to, by umrzeć.
We weren't just created to get old and die.
Każdy został stworzony dla jakiegoś celu.
Everyone was created for a purpose, and everyone has a sense of that.
Naprawdę każdy człowiek wewnętrznie to czuje.
And so in our concerts, we say, if you have this emptiness, if you have this emptiness inside of you, the answer is Jesus, but you have to humble yourself.
Tak więc na naszych koncertach mówimy, jeśli masz w sobie tę pustkę, odpowiedzią jest Jezus. Ale musisz siebie uniżyć. Musisz odrzucić swą dumę.
You have to come in front of all your friends, and you have to go on your knees and say, Jesus, come into my life.
Musisz wyjść do przodu przed wszystkich twoich znajomych. Musisz klęknąć i powiedzieć, Jezu, potrzebuję Ciebie.